Witam, witam wszystkich z tej strony Matt two Hot, a to jest trzecia część. Zagrajmy w zmodowaną Civilization. O, przepraszam bardzo za tamten odcinek. Widać, że troszeczkę tak yy, po pierwsze wydłużył się za bardzo, po drugie tak yy, w pewnych momentach w ogóle nic nie, nie gadałem, także postaram się tutaj teraz bardziej. Odkryliśmy optykę w tej chwili, możemy już karawele puszczać w miasto oraz mamy do wybudowania dwa cudy, które praktycznie przydadzą się. Teraz patronaż, oj, nie wiem, co to znaczy. A my... Sprawdźmy, ile mają tam jednostek. Kogoś sobie przyatakujemy w tej chwili. Ha, bym pojechał z... na Litwę, która jest oczywiście dobrem Polaków, prawda? <laughs> Tak teraz sobie żartuję troszeczkę, ale... A nie, nie, teraz o ile dobrze przypomina mi się, mieliśmy zdobyć te Grogi, Grogingen, czy, czy coś ten deseń. No nie wiem. W każdym bądź razie z-, zaatakujemy sobie Litwę w tym odcinku, a przynajmniej spróbujemy, co nie będzie łatwe, jak już chyba wcześniej wspominałem, ona ma zdecydowanie taką przehajpowaną jedną jednostkę, która nie podoba mi się zbytnio, takich rycerzów. O, i lit-, litwiński oddział settlersów. Byśmy mogli go zaatakować, ale niestety yy, nie przejęlibyśmy go, bo pamiętam w, w tym można go przejąć w, w piątce, w tej niestety części nie. Okej, dobra, to tu sobie postawiamy troszeczkę, zm-, spróbujemy też również zmodernizować naszą jakże trochę pustą yy, Polskę. Troszeczkę, wiecie, tereny, kurwa, te. Um, dużo farm, ma być typowo po polsku. Dobra, shipbuilding, drama, divine rights, kliknijmy. Zniknie nam wtedy Manor House, w sensie jego, jego tam stat-, statystyki. Mamy stabilność, mamy plus pięć. No, troszeczkę za mało, więc bym wybudował, wam powiem, kilka sądów. Manor House'y właśnie odchodzą do Lamusa, więc e, courthouse by się przydał, żeby pod-, podnieść stabilność. Dobra. E, wiecie, coś śmieszne? Tylza. Już wam mówię, jako, jaka to jest prowincja. E, bo to jest prowincja Litwa. <laughs> A Litwa jest tutaj. <laughs> No, takie troszeczkę śmiesznie. Nie prowadzimy z nikim teraz w tej chwili wojenek i dobrze. Nie potrzebujemy ich na, pre-, na pewno w tej chwili.
Okej, dobra, zbudujmy tutaj Belograd, już tam jakiś tam jest troszeczkę zmodernizowany, w samym środku, kurwa, Węgier i w Bułgarii. Belgrad, być może to jest Belgrad, nie wiem, nie wiem, naprawdę. O, tutaj troszeczkę tych jednostek wysramy, że tak powiem. O, mamy takie jakieś jeszcze jednostki, a tu mamy rycerza jednego, możemy go przecież posłać tutaj, zrobimy... Musimy zbierać armię, inaczej widzę, Austria prowadzi wojnę z Węgrami, Węgrami. Czy chcę bronić? Nie, nie chcę w tej chwili bronić, nie potrzebuję tego gówna. Eee, dawanie dupy papieżowi jakoś w tej chwili mi, mi nie leży na sercu, zwłaszcza że chcę troszeczkę popodbijać sobie jakieś tereny. A to, jak wiemy, w Civie się troszeczkę ceni. Dobra, w Belogradzie sobie stworzymy sąd, a tutaj sobie dróżki. Okej. Buda, Habs... O kurczę, Habsburgowie jak wypierdoli Sea Lane. Czyżby tutaj było jakieś, nie wiem, polskie miasto? No faktycznie dałem troszeczkę dupy w tej chwili, ponieważ mogłem tu, miałem idealne pole, żeby stworzyć jakieś yy, miasto. Widzicie, mamy, mamy miód, mamy złoto, mamy miedź. No przydałoby się to, nie, nie zaprzeczam. Dlatego my ruszamy bić się z Litwinami. To państwo nie jest aż takie wielkie teraz, widzę. Troszeczkę właśnie zjebałem, bo zajmowałem się jakimiś pierdołami zamiast, zamiast porządnymi walkami, ale tu nie mam wybudowane nic. Co jest kurwa? W Gdańsku wybudujemy sobie robotnika jeszcze jednego, niech buduje cholerstwo, a kwatera żydowska już się właśnie tworzy, znaczy świątynia. <clears throat> A, jak to się mówiło? Litwo, ojczyzno ty moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba czasu podbijać, ten tylko się dowie, kto cię podbił. <laughs> To taki mój autorski tekścik, trochę głupi, wiem. Powiem wam tak, jest... Kurwa, zawsze się zastanawiałem, co to kurwa był ten Świerzob. Jak kazali mnie uczyć, uczyć się na tym, na tym cholernym języku polaczkowym, czyli polskim, to tak do dzisiaj nie wiem, co to jest ten kurwa Świerzob. Aż się pójdę zapytać kogoś z domu, czy, czy, czy wie. To wam powiem w, na, <laughs> w następnym odcinku. A teraz Kazimierz. Jakiś kurwa, co to? Jakaś świątynia żydowska. Hmm. Nie, nie, dziękuję. W stolicy nie mam sądu wybudowanego. Abym się, bym mógł się kurde schować w tej chwili. Ah, powiem wam tak, powiem wam tak, no jest, jest tutaj taka sytuacja, że naprawdę <clears throat> Jest, jest tego trochę do roboty w tej chwili. Aż się dziwię, czemu tak nie zabudowałem. Mam tu kilka surowców, których jeszcze nie zdążyłem zabudować. Tu bym sobie, wiecie, gdzie bym sobie miasto walnął? Tutaj, w tej, tutaj. Ale tu jest chyba, chyba bym mógł, faktycznie. Gdzieś tutaj, a tutaj ten sulphr. A, se, a sobie wpiszę w, w Google, co to w ogóle znaczy po angielsku, bo ewentualnie niech ktoś mi napisze w komentarzach. A, co tu mamy? O, jak tu się szybko jednostki w tym Krakowie, powiem wam, robią. Kto teraz? Niemcy wypowiedziały wojnę Austrii. No proszę. O, i mamy swojego wielkiego naukowca. Dodajmy go do miasta. Naprawdę nie potrzebuję. Jesteśmy trzecim imperium na świecie w tej chwili. Prze-, przegania, przegania nas Francja oraz Bizancjum. Bizancjum prędzej czy później się rozbije. Tutaj o dziwo się jeszcze trochę trzyma. Czekamy na najazd Turków. Imperium Osmański, Osmańskiego. Gorzej z Francją, która naprawdę może się wybić, ale brakuje nam... No, damy radę. No faktycznie mogłem wziąć jakąś technologię, to by nas tam troszeczkę przyspieszyło. No nic, zobaczymy jak to, jak to nam wyjdzie. Oj, tu coś, jakiś taka zwiecha lekka. Powiem wam. Dobra. Zbieramy armię. Tutaj już widzę, o kurczę, mają też swoich ziomeczków. O, tutaj sobie. Kto jest najbogatszy krainy? Jesteśmy w ogóle na, o, na, nawet na piątym miejscu. Pod nami jest Litwa, a na pierwszym miejscu jest Papal States, papież. Hmm, co on chce? czterysta za patronaż. Proszę. Dawaj pieniądze, skurwysynu. Okej. Okay. Divine Monarchy. Co daje Divine Monarchy? Aha, aha. O, bierem, bierem. Czy prawa religijne się opłaca niż feudalne? Nie, nie, w tej chwili nie. Dobra. Ile mamy stabilności? Cały czas pięć. Chcą uniwersytetu, niech wypierdalają. Zrobimy tutaj kopalnię bursztynu. Niech się, niech Tylza się rozrasta w tej chwili. No i okej. Burgundian cities have declared independence. O, proszę.
A, to co to? Węgry, os- Węgry oficjalnie się poddały. A wiecie o c- i wiecie, co mam na myśli? Teraz szybko przerzucimy sobie hehe jednostki, cholera, nie ma jak, kurwa, te góry. Zapytamy się, czy chcą otworzyć... Nie chcą otworzyć, są nami troszeczkę wkur- na nas wkurwieni, nawet nie wiem za co. No nic, lecimy. A tu jakie mają jednostki? A tu mają trochę ciężej. Dobra, spróbujmy tak. Szybko uciekniemy nimi w tą stronę. Przejdziemy sobie tak i spróbujemy przejść tu przez góry. Chociaż nie, tu da radę. Przejdziemy przez to państwo. Będzie git. Dobra, dobra. Oficjalnie chyba zdobędziemy dużą część Węgier. Będziemy naprawdę wielkim państwem. <gasps> Oj, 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 mamy niestabilną... Nie chcę tego spierdalaj. O, oficjalnie mamy niestabilną sytuację w państwie. Nie podoba mi się ten zbrodniczy proceder, dlatego stawiamy jak najwięcej sądów. A tego... A, czyli można tu... Kurde, coś mi się z myszką... A, to spoko, tutaj można przejść. Nawet nie, dlatego nie wiem, czemu wysłałem swoich wojaków tu zamiast tam. Dobra, no faktycznie, no zajęli nam Śląsk, Austriacy. No nie jest fajnie, jest fajnie. Dobra, ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Oby nie było rozbiorów, proszę was, żadnych, żadnego tego typu. Ech, bo będzie przejebane. W tym momencie Ottoman. O, i Turcy się narodzili, czyli zaraz nie będzie cywilizacji bizantyjskiej. A my przed chwilą przegoniliśmy Francję, jesteśmy na drugim miejscu na świecie. Polskę, wyobrażacie sobie, jak to Daniec mówił, w tamtych czasach to my przy, przyjmowaliśmy do NATO. W Ameryce tymczasem, kurwa, mamuty. Oj, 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 oj. Usłyszałem, plaga właśnie pojawiła się pojawiła się w państwie papieskim. Niestety. No lipa, lipa straszna. Dobra, czekaj. Tak, zrobimy tutaj Gullit House. I robimy jakieś tam lasy. Dobra. Okej, okej, dobra. Tu już mam jednego ziomeczka. Go sobie... A ten kurwa czemu tutaj nie poszedł razem z konnicą? A krebuzer? Hmm, dziwne. Dobra. Oj, oj, oj. Zachorowały Francja, Genua. Zaraz ta plaga nas... A, tysiąc trzysetny. Sól za wino. Pewnie, pewnie. Z Francją dobre stosunki. Sobie pykniemy.
A tego gdzieś tu wydupić, żeby tworzył dla nas cholerne zagospodarowania terenu. No, nie podoba mi się tam, że się zbiera w berek, w berekszasz. Kurwa, co? Berek. O, i mamy epidemię, kurwa, dżumy. Niestety. Najgorsze jest to, że jednostki... Czy chcę... A, przeciwko Austriakom. Nie, nie będę wojny wyprowadzał. Mam w ogóle jeszcze jakąś przestarzałą jednostkę. Trzeba ją ulepszyć. Okej, tutaj to, a tutaj budujemy sobie zwierzę, żebyśmy dostawali zwierzynę. Oj, kurde, zajęła nam stolicę. Zmniejszy nam się populacja, usuną się jednostki, co szczególnie mi się nie podoba w tej, w tej obecnej sytuacji. Ale stabilność przynajmniej wróciła do plus pięciu, także, także nie jest źle, nie jest źle. Oj, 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 gniją nam kurwa brudasy, wszędzie brudno. A, szkoda gadać. Dobra, polecam ten bardzo mod, widzicie, taki fajny, troszeczkę historii w nim jest, troszeczkę takiego realizmu, że tak powiem, no i plus te nowe wszystkie jednostki i tak dalej, które wyglądają zacnie. Budujmy, budujmy cholernych tych, o, już nam tu zjedzie zaraz wszystko. Jednostki się... O, i to jest fajne. Z, y, oj, tu momencik, tak, otworzę z tą granicę. Y, aj, nie dać, kurwa, to wszystko nie da mi do słowa dojść. Ech, cholera. A, zapomniałem drogi. Y, słuchajcie, y, to przed chwilą nazywało się Imperium Habsburgów, teraz nazywa się tam Zachodnia coś, Great Germany. Wszystko zmienia nazwy. A może nawet o tym wspominałem? Hmm. No nieważne, nieważne. W każdym bądź razie wszystko fajnie zmienia nazwy, historycznie, tak dalej. Znaczy no, South Great Germany nie było, wiadomo, nie, ale, ale chodzi o to, że to taki fajny klima-, klimacik wprowadza do gry. Bułgarski ca-, carat bułgarski, czyli wid-, widzicie, zmienił wiarę na prawosławie, a wcześniej był Bulgarian Empire, czy tam Kingdom, nie? Także, także to jest to.
A, Bizancjum też już widzę odpadło. Kilka, o kurde, sporo tych... Yy, sporo nam cywilizacji w ogóle odeszło z tego miejsca. Nie mamy Węgier, nie mamy Rusi Kijowskiej, nie mamy Wenecji, nie mamy Kalifatu Arabii, Bizancjum. Mówię, mnóstwo, mnóstwo. O, solidna, jedenaście, atakujemy jak nic, atakujemy! Będziemy mieć połowę Węgier. Będziemy jednym z większych imperiów na świecie. Może zgadamy się z Niemcami i zrobimy hehe, rozbiór Austrii. Głupi pomysł, nie głupi pomysł. O, epidemia już nam przeszła. Osłabiła nam wszędzie, tu było chyba z jedenaście albo dziesięć. A jest teraz znacznie więcej. O, ta, aż tak zbytnio widzę nie ucierpiałem. I tak to. Dobra, dobra, trochę tutaj to może drogę do Warszawy zbudujemy. W tej chwili. A tam kurwa nigdzie nic nie dojeżdża. No typowe, do dzisiaj tak jest. <laughs> Nie ma autostrad. Dobra, taki żarcik. Przepraszam, jak ktoś z Warszawy, ale wiadomo. Troszeczkę pośmiać się to nikomu nie zaszkodzi. Guildmeister? Nie, nie tworzyłem go, ale dobra, dobra, nieważne. O, stwórzmy wiatrak. Dobra. O, jesteśmy solidni. W Szczecinie tworzą się wielcy ludzie. Hmm, dziwne. Takie chyba sobie miasto wybrało. Tutaj stwórzmy. O, Tylzę nie, w ogóle nie dotknęła epidemia, z czego się cieszę, bo wtedy to miasto skoczy. Dobra, jedziemy bombardować, niszczyć, gwałcić. Ekipa jest, ekipa Polaków. Na koniach, w zbroi, z zajebistym działem. No dobra, chcę już kończyć turę. Aha, muszę oddać. Dobra. A ty tu już tu buduj to. Ten Szczelin też mnie bardzo interesuje. Silien. No, nieważne. W każdym bądź razie <clears throat> W każdym bądź razie, no, może potem sobie nasze po polaczkowe ręce weźmiemy na to. Okej, dobra, dobra. Dobra, no to co? Zdobywamy to i będę pomału kończył. Próbujemy. Atakujemy. Tak. Bang, bang, bang. Z łucznikiem. Bang, bang. Oj chuj, oszustwo, zniszczyli nam kata- to, pfu, katapultę. I mamy bang, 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 bang. I jeszcze jednego rycerzyka. O, tu mają wino, kurwa. Nawet fajne surowce. Bang. No i właśnie w tej chwili pozbyliśmy się... A, wino jest na, w drugim państwie mieście. E, tych sobie uleczymy. Jeszcze to musimy podbić. Ale już przynajmniej można zrobić... Taka Polska będzie dosyć długa, bo praktycznie zajmujemy teraz Słowację. No, Słowację, kawałek Węgrów. No, nie wiem, co jest tam pod Słowacją, nieważne. Musiałbym się przyjrzeć. Powiedzmy, że Węgry albo coś. Mamy tu Polszę, taką trochę, troszeczkę większą, ale również ten. Pamiętam, te tereny też jakoś przez Polskę są zajmowane. Brest, prowincja Brest, Suwajlikia, Suwałki, chuj wie. Dobra, Silesia jest tak. Greater Poland, Wielkopolska, Brandenburgia, Pomerania, no to wiadomo, Pomorze, Litwy, kawałek. No, także co? O, cieszę się, że tam mi troszeczkę oglądalność wzrasta, bardzo się tym raduję. Pamiętajcie, subskryptujcie, sub, eee, mam z tym problem. Subskryptuj, sub, subskrypcja, sub, subskryptujcie. O, dobra, subskryptujcie, yy, komentujcie, a ja się z wami kończę, mówił Matt to Hot i pamiętajcie o części czwartej, która już niedługo. Na razie.